Masz wiadomość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Sprawiedliwość odwrócona. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Siła. Dołożę kartę. Umiarkowanie. Dołożę kartę. Paź mieczy. Dołożę kartę. Sąd ostateczny. Na spodzie talii jest karta siódemka monet i to może być tło czytania. To jest czekanie na owoce pracy. Czekamy na partnera, aby zmienił zdanie, aby podjął decyzję. Sedno. Sprawiedliwość odwrócona. To jest problem z poczuciem realizmu. To jest fałszywa samoocena. Również chyba upadliśmy na głowę. To też są gorzkie przeży- przeżycia miłości, zmuszające do samotności. Odwrócona sprawiedliwość pokazuje fikcyjne małżeństwo. Wzięliśmy ślub bez głowy. Z jakichś powodu wzięliśmy ślub. Tutaj nie było miejsca na miłość. Lub jeden z partnerów nie chce wziąć ślubu. Jeżeli chcesz wziąć ślub, to nie marnuj swojego życia dla osoby, która głośno i jawnie mówi, że nie chce wziąć ślubu, nie chce ślubu. Jeżeli czekasz na jego, jej decyzję, aby wzięła rozwód, rozwód ze swoim małżonkiem, to zawsze będziesz czekać i będziesz na uboczu. Marnujesz swój czas dla takiej osoby. Też mamy wysokie oczekiwania wobec innych, a sami reprezentujemy niski poziom. Jesteśmy aroganccy, widząc rycerza mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz mieczy. To jest egoistyczne podejście do związku. Tłumimy sobie gniew, który nie pozwala na ustatkowanie sobie życia. To też jest egoistyczne podejście do partnera, ponieważ oczekujemy od niego wygody i komfortu. Jeden z partnerów chce przekształcić partnera według własnego wzorca zachowania, działania. I mówi nam o braku szacunku. Czy to nie jest bezczelność? Jeden z partnerów, jedna ze stron nie jest brana na poważnie.
Nigdy nie proś nikogo, aby był w twoim życiu. Terapia partnerska też jest niezasadna, ponieważ partner już nie wziął nas na poważnie. To jest walka z wiatrakami. Odejdź, bo to nazywa się szacunek do samego siebie. Wynik, odpowiedź, rada, siła, umiarkowanie, paź mieczy i sąd ostateczny. Często kobieta czy mężczyzna ma problem ze znalezieniem sobie partnera, ponieważ jest na wysokim poziomie, reprezentuje wysoki poziom, jest dobrym materiałem na żonę, na męża, partnera. Brzmi to dziwnie, ale niestety to jest prawda. Często kobiety uganiają się za toksycznym mężczyzną lub ten dobry partner, ten dobry materiał nie jest zainteresowanym toksycznym partnerem, ponieważ posiada wyższe standardy i byle czym i byle kim nie zachłysnie się. Dobry materiał nie leci jak ćma do światła. Często ten dobry materiał zostaje odsunięty na bok, podczas gdy chaos, niedojrzałość, pustka zbiera żniwa, krwawe żniwa. Niektóre osoby myślą, że zawsze będziesz wybaczać, że będziesz czekać w nieskończoność, a ty dojrzałaś, dojrzałeś do tego, aby się pożegnać. Nawet przeprosiny nic nie zmienią, bo spłynęło jak po kaczce. W następnym wcieleniu trzeba będzie odrobić lekcję. Niektórzy powiedzą sobie, że nigdy więcej. To był pierwszy i ostatni raz w naszym życiu. Pierwszy i ostatni raz taki partner. Pewnie ci teraz jest głupio. Myślisz sobie, do kogo Klara to mówi. A ja mówię to do ciebie. W następnym wcieleniu naprawisz swoje błędy. Taka wróżka jak ja to dla ciebie jest skarbem, czyli top of the top.
Kobieta najczęściej zakłada, że mężczyzna się domyśli. Nie, on się nie domyśli. Mężczyzna to jest prosta budowa. Jesteśmy pierwszy raz w zdrowym związku i nie wiesz, jak się zachować. I to jest dla ciebie porażka, ogromna życiowa porażka. Miłości nie można się nauczyć. Gdy nie ma miłości, to nie rozmawiaj o zaangażowaniu. Jeżeli jesteśmy kochankami, to nie ma między nami miłości, lecz jest spore pożądanie. W długich związkach kochankowie, przyjaciele przestają z sobą rozmawiać, czują osamotnienie i zaczynają szukać pobocznych atrakcji. Życzę Ci wszystkiego dobrego, życzę Ci dużego zaangażowania w swój rozwój osobisty i po pierwsze miłość, po drugie miłość i po trzecie miłość. I przede wszystkim nigdy nie proś nikogo, aby był w Twoim życiu. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.